Są w życiu chwile, w których czujesz, że zmieniasz się w sposób dziwny, trudny do wytłumaczenia. To, co kiedyś cię pchało do działania, co kiedyś rozpalało twoje myśli, nagle traci swoją moc. Dla wielu osób tym momentem jest zniknięcie pożądania seksualnego. Zamiast płonąć dawnymi pragnieniami, stajesz się spokojniejszy, mniej zaobserwowany, a czasem wręcz obojętny. Na początku to może przerażać. Pojawia się pytanie, czy coś jest ze mną nie tak? Czy moje ciało przestaje działać jak powinno? Ale jeśli spojrzymy na to z perspektywy duchowej, zwłaszcza w świetle myśli Junga, odkryjemy coś innego. To nie jest strata. To jest zaplanowany krok. Cichy zwrot, którym Bóg albo Wszechświat kieruje cię ku nowemu etapu życia. Jung podkreślał, że energia seksualna jest jedną z najpotężniejszych sił w człowieku, ale nie kończy się ona na ciele. To energia życiowa, którą można przekształcać, kierować, wynosić na wyższe poziomy. Wyobraź ją sobie jak rzekę. Gdy zamkniemy jeden nurt, woda znajdzie inną drogę i zacznie użyźniać nowe ziemie. Tak samo z pożądaniem. Kiedy słabnie, energia nie znika. Ona się wycofuje, by płynąć innym torem. Pamiętam mojego znajomego artystę. Opowiadał, że przez długi czas w ogóle nie myślał o seksie. A wcześniej całe życie krążyło wokół podbojów i krótkich relacji. I nagle w tej ciszy zaczął siadać do fortepianu godzinami. Powiedział, że po raz pierwszy czuł, jakby muzyka przepływała przez niego, a nie była wymuszonym wysiłkiem. To właśnie przykład tego, jak energia seksualna zamiast rozproszyć się w pragnieniach, zamienia się w czystą kreatywność. Ale nie chodzi tylko o twórczość. U wielu osób to doświadczenie otwiera drzwi do duchowości. Pewna kobieta podczas terapii grupowej wyznała, że gdy jej pożądanie osłabło, zaczęła codziennie medytować. I nagle jej sny stały się żywe, symboliczne, niosące przesłania. Niektóre wręcz zapowiadały drobne wydarzenia z codzienności. Uświadomiła sobie, że intuicja, przez lata zagłuszana hałasem i namiętnością, wreszcie miała przestrzeń, by się obudzić. Jung zawsze powtarzał o roli symboli i nieświadomości w snach. Widać wyraźnie, kiedy energia seksualna się cofa, otwiera pustkę, w której może zakwitnąć intuicja.
Problem w tym, że współczesny świat nie daje nam miejsca na takie doświadczenie. Reklamy, obrazy pełne bodźców, kultura konsumpcji – to wszystko trzyma nas w niewoli pragnień. Dlatego zanik pożądania bywa paradoksalnym darem. To jak psychiczny detoks, wyrwanie się z pętli ciągłego poszukiwania przyjemności. Nagle zaczynasz słyszeć siebie. I to nie jest słabość, to oczyszczenie. Ci, którzy przez to przeszli, odkrywają coś jeszcze. Wolność daje ogromne pokłady energii. Jeden mój znajomy wykorzystał swój okres bez pożądania na budowanie firmy. Powiedział, że nigdy wcześniej nie miał tylu pomysłów i tyle siły, by je realizować. Zamiast rozpraszać się przelotnymi romansami, zainwestował energię w pracę. W krótkim czasie podwoił rozmiar swojego biznesu. To żywy dowód na to, że zatrzymana energia seksualna staje się paliwem. Dla sukcesu, dla twórczości, dla życia na wyższym poziomie. I właśnie dlatego uważam, że zanik pożądania nie jest ostrzeżeniem ani sygnałem, że coś się psuje. To zaproszenie. Sposób, w jaki Bóg albo Wszechświat mówi: spójrz do wewnątrz. Przygotuj się na kolejny etap. Więc jeśli jesteś w tym momencie i czujesz zagubienie, spróbuj zmienić perspektywę. Bo może właśnie teraz otrzymujesz szansę, by odkryć swoją ukrytą moc. Moc, która sięga dalej niż zwykłe pragnienia.
Kiedy mówimy o zaniku pożądania, wielu ludzi patrzy na to wyłącznie przez pryzmat medycyny czy biologii. Ale jeśli wejdziemy głębiej, tak jak sugerował Carl Jung, zobaczymy obraz o wiele szerszy. Jung uważał, że życie seksualne zawsze wiąże się z nieświadomością zbiorową, przestrzenią pełną symboli i archetypów, które ludzkość dzieli od tysiącleci. Dlatego kiedy pożądanie słabnie, nie jest to tylko osobista zmiana. To znak, że zostajesz odprowadzony z dala od więzi, które mogłyby zranić twoją duchową istotę. W wymiarze duchowym taki odwrót pragnień można rozumieć jak niewidzialną tarczę ochronną. Spotkałem kiedyś mężczyznę, około 40. Opowiadał, że w młodości łatwo wikłał się w przelotne związki. Wierzył, że to dowód jego atrakcyjności i męskości. Ale im więcej takich doświadczeń miał, tym bardziej czuł się pusty. Mówił, że każda zakończona przygoda zostawiała go z poczuciem utraty, jakby kawałek jego energii gdzieś znikał.
Aż pewnego dnia zauważył, że jego pożądanie znacząco osłabło. Zamiast wpadać w panikę, postanowił przyjrzeć się temu. Z czasem odkrył, że staje się spokojniejszy, bardziej skupiony i przede wszystkim wolny od dramatycznych, a zarazem pustych relacji. Dopiero wtedy uświadomił sobie, że ten etap ochronił go przed roztrwanianiem energii na ludzi, z którymi nigdy nie mógłby być naprawdę w rezonansie. Jung powtarzał często, seks to nie tylko połączenie ciał, to także wymiana energii. Łącząc się z kimś, kto nie jest nam właściwy, oddajemy mu nie tylko ciało, przyjmujemy też jego rany, lęki, a czasem nawet jego cień. Bez świadomości możemy nosić ciężary, które w ogóle nie są nasze. Dlatego odebranie pożądania bywa jak dar z góry, jak tarcza, która chroni nas przed więziami mogącymi sprowadzić nas z drogi przeznaczenia. Nie znaczy to, że seks jest zły czy zawsze niebezpieczny. Chodzi raczej o to, że jego sens ujawnia się dopiero wtedy, gdy towarzyszy mu harmonia dusz. Pamiętam kobietę, która opowiadała, że po długim okresie bez pożądania spotkała mężczyznę będący w tej samej częstotliwości duchowej. Ich intymność nie była pogonią za rozkoszą. To było święte doświadczenie. Opisywała to jak rytuał łączący duszę. Nie tylko przyjemność, ale poczucie uzdrowienia, wsparcia i siły. Na tym etapie można powiedzieć, że zanik pożądania działa jak czas przygotowania. Oczyszcza nas z przypadkowych więzi, aby otworzyć drogę do miłości prawdziwej, tej, która nosi w sobie znamiowa przeznaczenia. Jung nazwałby to zjednoczeniem dusz, doświadczeniem przekraczającym instynkt, w którym seksualność staje się symbolem pełni. Jest jednak jeszcze inny wymiar, często pomijany. Gdy pragnienie słabnie, ego zaczyna tracić kontrolę. Ego zawsze goni za natychmiastowym spełnieniem, zawsze próbuje zagłuszyć wewnętrzną pustkę kolejnym doznaniem. A kiedy traci swoją broń, pożądanie, staje się słabe i właśnie wtedy dusza wreszcie może przemówić. Widziałem wielu ludzi, którzy po tym okresie zaczynali pytać o sens życia, o swoje prawdziwe powołanie, stawali się głębszymi, bardziej empatycznymi, bardziej ludźmi. Jeden z moich przyjaciół mówił, że w czasie, gdy niemal nie czuwał pożądania, miał wrażenie, że część niego umiera. Ale ta śmierć nie była destrukcją.
To była śmierć iluzji, śmierć nieustannej gonitwy za przyjemnością. A gdy ta skorupa spadła, pojawił się nowy etap. Spokój, wolność i głęboka więź z duchowym wymiarem życia. To właśnie Jung nazywał śmiercią ego, początkiem prawdziwego przebudzenia. Dlatego, jeśli przeżywasz coś podobnego, nie traktuj tego jak utraty. To podróż wrotna do siebie, niczego ci nie zabrano. Przeciwnie, dostałeś szansę zobaczyć siebie i świat wyraźniej niż kiedykolwiek, bo w tej właśnie ciszy ujawniają się ukryte dary. Twórczość, intuicja i zdolność głębokiego połączenia. A kiedy się pojawiają, rozumiesz, że utrata pożądania nie jest końcem. To brama. Brama do nowego początku. Kiedy ego zaczyna się wyciszać, nagle dostrzegasz wyraźniej wiry świata zewnętrznego, które dotąd cię pochłaniały. Żyjemy przecież w społeczeństwie, które niemal na każdym kroku wykorzystuje energię seksualną, aby przykuć naszą uwagę. Reklamy, filmy, media społecznościowe. Wszystko to subtelnie podsyca pożądanie, jakby to była jedyna droga do zainteresowania. Carl Jung ostrzegał, że człowiek zanurzony w nadmiarze bodźców erotycznych łatwo traci więź z własną duszą. Bo wtedy już nie myśli, a jedynie reaguje. Instynktownie, automatycznie. W tym kontekście zanik pożądania staje się cichą rewolucją wewnętrzną. To tak jakbyś nagle otrzeźwiał w tłumie pijanym iluzją i uświadomił sobie, że nie musisz być więźniem tych ukrytych impulsów. Pewien mężczyzna opowiadał mi, że dawniej każdą noc spędzał przewijając media społecznościowe, tonąc w obrazach przepełnionych erotyką. Z czasem stawał się coraz bardziej rozproszony, drażliwy, pozbawiony energii, by realizować własne cele. Aż nadszedł moment, kilka miesięcy bez żadnego pociągu. I ku jego zdziwieniu nie poczuł pustki, lecz ulgę. Jakby właśnie wyrwał się z nałogu. Wolny czas przeznaczył na sport, książki i naukę nowych umiejętności. Patrząc wstecz, nazwał ten okres chwilą, w której Bóg wyrwał go z niewidzialnej pułapki. To dowód, że zanik pożądania może być duchowym odwykiem, oczyszczeniem, które pozwala odzyskać uwagę i moc sprawczą.
Ale to nie wszystko. Kiedy energia nie ucieka na zewnątrz, zaczyna się gromadzić wewnątrz. Jung wierzył, że energia seksualna i energia twórcza to w istocie jedno i to samo, tylko różnie ukierunkowane. Jeśli nie tracisz jej na powierzchowne pragnienia, budujesz w sobie potężny rezerwuar, gotowy do wykorzystania w czymś większym. Nagle łatwiej ci się skupić, szybciej kończysz zadania, a przede wszystkim zaczynasz rodzić pomysły, które wcześniej były poza twoim zasięgiem. Najlepszym przykładem jest Nikola Tesla. Geniusz, o którym tak często wspomina się w rozmowach o energii i kreatywności. Tesla mówił otwarcie, że niemal całkowicie odsunął seks od swojego życia. To pozwoliło mu przelać całą energię w badania. Dla wielu był żywym kanałem, przez który spływały idee wyprzedzające swoją epokę. Oczywiście nie każdy musi wybierać tak skrajne wyrzeczenie, ale jego historia pokazuje jasno, gdy energia zostaje ukierunkowana właściwą stronę, może prowadzić do dokonań niezwykłych. W codzienności objawia się to prościej. Jedni wykorzystują ten czas, by wytrwale się uczyć, inni by konsekwentnie trenować ciało i rozwijać się fizycznie. Inni by wreszcie zdobyć odwagę i założyć własny biznes. Bo to właśnie cisza pożądania tworzy przestrzeń, w której budzi się siła woli i determinacja. Ale najbardziej niezwykłe dzieje się wtedy, gdy energia kieruje się do wnętrza. Budzi się intuicja. Zaczynasz zauważać tajemnicze zbiegi okoliczności. Spotykasz właściwych ludzi w właściwym czasie, sięgasz po książki, które akurat odpowiadają twoim pytaniom, a czasem śnisz wydarzenia, które dopiero mają nadejść. Jung nazwał to synchronizacją, znakami, że wkraczasz w subtelne prowadzenie wszechświata. Pamiętam historię pewnej kobiety. W okresie, gdy jej pożądanie niemal całkowicie zniknęło, regularnie śnił się jej gołąb. Kilka miesięcy później poznała mężczyznę z tatuażem gołębia na ramieniu. Szybko stali się sobie bliscy i związek okazał się jednym z najważniejszych etapów jej duchowej podróży. To dowód, że gdy otwierasz się na intuicję, sygnały z niewidzialnego świata stają się zaskakująco wyraźne. Podsumowując, jeśli potraktujesz pożądanie jak nurt energii, to jego czasowe zatrzymanie nie oznacza wyczerpania. To okazja. Okazja, by energia zawróciła do wnętrza, oczyściła, zgromadziła się i otwarła wrota dla kreatywności i intuicji. Wtedy przestajesz być niewolnikiem świata zewnętrznego. Stajesz się gospodarzem własnego wnętrza. A właśnie w tym stanie zaczynasz być kanałem dla życia. Miejscem, w którym mogą objawiać się prawdziwe cuda.
Kiedy wchodzisz głębiej w ten etap, zaczynasz dostrzegać, że zniknięcie pragnienia nie tylko zmienia sposób, w jaki korzystasz z energii, ale także odmienia sam sposób, w jaki postrzegasz siebie. Dotychczas twoje ja często działało napędzane żądzą, pragnieniem bycia zauważonym, pragnieniem podboju, pragnieniem zaspokojenia. Gdy jednak te impulsy znikają, musisz zmierzyć się z pustką, którą pozostawiają. Pustka ta może początkowo budzić dezorientację, przypominać małą śmierć. Ale jeśli spojrzysz uważnie, zobaczysz, że to nie jest śmierć życia. To śmierć iluzji. Carl Jung mówił, że rozwój duchowy zawsze wiąże się ze śmiercią ego, aby zrobić miejsce dla głębszego wymiaru jaźni, tam, gdzie mieszka prawdziwa dusza. Kiedy pragnienie seksualne opuszcza człowieka, ego traci jedno z kluczowych narzędzi do potwierdzania swojej siły. Brak tych popędów, które wcześniej wypełniały pustkę, zmusza cię do zadania pytań, czego naprawdę chcę od życia? Po co istnieję? I właśnie w tej chwili dusza otrzymuje przestrzeń, by przemówić. Przypomina mi się pewien mężczyzna w średnim wieku, którego wspierałem w procesie terapii. Opowiadał, że przez lata jego uwaga skupiona była głównie na pragnieniu seksualnym. Kiedy zaczęło ono zanikać, przeżył silny wstrząs. Na początku miał poczucie, że stracił swoją męskość. Zamiast jednak szukać lekarstwa lub uciekać przed tym stanem, postanowił zatrzymać się i obserwować. Z dnia na dzień odkrywał coś niezwykłego. Przestały go wciągać rozproszenia zewnętrznego świata, a coraz bardziej kierował swoją uwagę ku rodzinie, ku marzeniom dawno porzuconym. W końcu stwierdził, że utrata pożądania w istocie była wyzwoleniem. Pomogła mu żyć bardziej świadomie i inwestować energię w to, co naprawdę miało znaczenie. To jest właśnie dar duchowej śmierci. Kiedy skorupa ego opada, stajesz się autentyczny, niesterowany już przez nieświadome popędy. Dzięki temu odkrywasz spokój, który wcześniej wydawał się nieosiągalny. Tak jak ziarno musi pęknąć, aby wykiełkować, także i ego musi umrzeć, aby dusza mogła narodzić się w wolności. Ciekawym skutkiem tej przemiany jest również to, że gdy pragnienie nie przesłania już twojego spojrzenia, zaczynasz patrzeć na innych w bardziej przejrzysty sposób. Dawniej mogłeś widzieć ludzi przez pryzmat pożądania, jako obiekty zaspokojenia czy zdobycia. Teraz, gdy energia ta się wycisza, dostrzegasz w nich dusze, które również się zmagają, również poszukują światła.
Wielu ludzi w tej fazie doświadcza większej empatii i współczucia. Zamiast chcieć posiadać, pragną rozumieć i dzielić się. Ta zmiana nie tylko poprawia relacje, lecz także przybliża ich do Boga albo do samego wszechświata. Jung nazywał ten proces integracją cienia, czyli odwagą, by zmierzyć się z popędami i mrokiem wewnętrznym, a następnie je przekształcić. Pragnienie seksualne stanowiło część tego cienia. Gdy jednak znika, masz możliwość spojrzeć na siebie wprost, bez jego zniekształcającej siły. To okazja, by nauczyć się kochać siebie bezwarunkowo, zamiast definiować swoją wartość poprzez zdolność do zaspokajania innych. Pamiętam też historię młodego mnicha z Nepalu. Opowiadał, że przez długi czas niemal nie odczuwał seksualności. W tej ciszy poczuł, że otwiera się przed nim brama do głębszego świata wewnętrznego. Opisywał, że po raz pierwszy zobaczył wyraźnie święty przepływ obecny w każdym oddechu, w szumie wiatru nad doliną, w spojrzeniach ludzi, których spotykał. Dla niego było to dowodem, że zanik pragnienia nie jest stratą, lecz narodzinami nowego oka, oka duszy. Jeśli i ty doświadczasz czegoś podobnego, pamiętaj, że poczucie pustki to jest tylko stan przejściowy. To moment, w którym ego się rozpada, abyś mógł przekroczyć granicę do szerszego wymiaru swojego istnienia. Zrozumiesz wtedy, że twoja prawdziwa siła nie tkwi w zdolności przyciągania innych, lecz w zdolności bycia sobą, w połączeniu z tym, co święte i w promieniowaniu miłością. Kiedy spojrzymy wstecz na całą tę drogę, od momentu, w którym energia seksualna została przekierowana poprzez ochronę przed negatywnymi więzami, przygotowanie na miłość świętą, aż po śmierć ego i przebudzenie duszy, a wreszcie proces oczyszczenia i obudzenie intuicji, staje się jasne, że utrata pożądania nie jest żadnym przypadkiem. To subtelnie zaplanowany punkt zwrotny. Jakby sam Bóg albo Wszechświat prowadził cię ku doświadczeniu wyższego rzędu. Jeśli teraz jesteś w tej fazie, możesz czuć się samotny albo zagubiony. Świat uczy nas, że pożądanie jest miarą żywotności, że bez niego stajemy się słabi albo niepełni, ale to tylko ograniczona perspektywa. Prawda jest inna. Gdy pragnienie milknie, otwiera się nowa brama. Brama do skupienia, do twórczości, do głębszej obecności w samym sobie. Carl Jung podkreślał, że energia nigdy nie znika, zmienia jedynie formę. I tutaj twoja energia seksualna nie ginie, ona przeistacza się w coś wyższego, czystszego.
Jeden z moich przyjaciół opowiadał mi, że w okresie, gdy prawie przestał myśleć o seksie, zaczął marzyć o rzeczach znacznie większych. Spisał plany na całe życie, a wiele z nich, ku jego zdumieniu, naprawdę się spełniło. Powiedział: kiedy nie rozpraszam już swojej energii, czuję, jakby pojawiała się we mnie niezwykła siła, która przyciąga moje marzenia ku mnie. Właśnie to, wierzę, jest stanem, który Jung nazwał manifestacją. Chwilą, w której człowiek staje się kanałem, przez który przychodzą idee, okazje i błogosławieństwa. Wyobraź sobie energię seksualną jak prąd elektryczny. Jeśli zużywasz ją wciąż na drobne przyjemności, to tak jakbyś zapalał wszystkie lampy w domu naraz. Energia rozprasza się i szybko gaśnie. Ale jeśli odłączysz zbędne odbiorniki, moc zbiera się w jednym kierunku, wystarczająco silną, by rozświetlić wielkie dzieło. Tym dziełem może być twórczość, kariera, osobista misja albo miłość święta, która już na ciebie czeka. Historia zna wielu ludzi, którzy przeszli tę przemianę. Filozofowie, artyści, przywódcy duchowi, wielu z nich wybierało drogę zatrzymania energii, pozwalając jej zmienić się w mądrość i wewnętrzną siłę. Wiedzieli, że seks nie jest wrogiem, ale jeśli to on przejmuje kontrolę, człowiek zostaje uwięziony w kręgu instynktu. Dopiero gdy nauczysz się, by energia ta stała się twoim sprzymierzeńcem, odzyskujesz prawdziwą wolność. Pamiętaj, ten etap nie trwa wiecznie. To raczej przystanek, moment pauzy, w którym twoje wnętrze przebudowuje się na nowo. Później pragnienie powróci, ale już inne, spokojniejsze, zrównoważone. Nie będzie tobą rządzić, lecz będzie harmonijną częścią życia. A właśnie w tej równowadze możliwe jest doświadczenie miłości i twórczości na poziomie wyższym, czystszym. Jaka lekcja płynie z tego wszystkiego? Taka, że czasem Bóg odbiera nam coś nie po to, by nas ukarać, lecz aby przygotować dar większy. Utrata pożądania może być zaproszeniem, by wejść w głąb siebie, odkryć intuicję, oczyścić stare więzy i otworzyć się na nową podróż. Nie postrzegaj tego jako słabości. Potraktuj to jako próbę, jako moment gromadzenia siły, tak jak strzała, która musi zostać napięta wstecz, zanim poleci daleko przodem. Jeżeli właśnie teraz przeżywasz ten stan, to bądź cierpliwy. Użyj go jako szansy, by napisać na nowo swoją historię, by odkryć wartości, które naprawdę nadają sens twojemu życiu. Bo być może dokładnie w chwili, gdy przejdziesz przez tą ciszę, wkroczysz w zupełnie nowy rozdział. Rozdział, w którym nie tylko będziesz żył, ale naprawdę rozbłyśniesz pełnią darów, które Bóg złożył w tobie od samego początku.